Jasiu, co ty robisz? Tyle razy cię prosiłam, żebyś nie wyrzucał śmieci do lasu i wyłącz te radio.
Nie tam, to tylko jeden papierek. A co, nie podoba ci się taka muzyka?
Nie, nie podoba, ale to szczegół. Zapewne nie podoba to się wszystkim mieszkańcom lasu. Wszystkie ptaki, lisy i wilki mają cię serdecznie dość.
Przesadzasz. Żaden zając ani wilk. Póki co nie skarżył się na mnie, tylko ty ciągle marudzisz. Aha, i co, nic się nie stało. Las jak stał, tak stoi. Nie zamierzam nosić w plecaku dłużej pustych butelek i papierków.
Mam cię, draniu!
Orety, baba natura!
Aresztuję cię w imieniu wszystkich zwierząt mieszkających w Zielonym Lesie. A ty, Małgosiu, możesz iść do domu albo zostać z bratem do wyjaśnienia sprawy.
Zostanę z Jasiem, babo Naturo. To straszny nicpoń, ale to mój brat.
Jak chcesz, drogie dziecko. Zostawiam ci tu kilka książek przyrodniczych i ekologicznych. Mam nadzieję, że je przeczytasz i dużo w nich zapamiętasz. Muszę zwołać leśne zwierzęta na radę. Trzeba coś postanowić w sprawie Jasia. Drodzy mieszkańcy Zielonego Lasu, spotkaliśmy się tu, aby osądzić Jasia oskarżonego o zaśmiecanie lasu i zakłócanie ciszy i porządku w naszym domu. Na radzie przewodniczyć będzie pan Puchacz Mądraliński, pani Słowikowa Ćwierćnica, pan Wilk Smakosz, pan Zając Kłopotliwy i pani Lisica Chytruska. Małgosia, proszę o protokołowanie naszego spotkania.
Proszę wprowadzić oskarżonego Jasia.
Chodź, chłopcze, leśna rada chce z tobą porozmawiać.
Ale ja jestem niewinny, panie Puchaczu Mądraliński. To koledzy tak śmiecili. Franek, Henio i Jędrek.
To się jeszcze okaże. Często słyszę takie wymówki dłutoki. Ładnie tak rzucać winę na kolegów. Przyznajcie się, dzieci, ile razy odpowiedzieliście. Proszę pana, to nie ja, to on to zrobił, chociaż dobrze wiecie, że to wy zrobiliście. Oj, nieładnie, nieładnie. Baba natura, o co oskarżony
O zaśmiecanie lasu i zakłócanie ciszy i porządku w naszym domu.
Co mają w tej sprawie do powiedzenia zwierzęta?
W czwartek uciąłem sobie drzemkę pod krzaczkiem kaliny. Aż tu nagle wyrwał mnie ze snu jakiś przeraźliwy wrzask, gwizdanie i głośna muzyka. Tak się przeląkłem, że omal serce nie wyskoczyło mi z zajęczej piersi. Rzuciłem się do ucieczki i nabiłem sobie guza o pień sosny, której nie zdążyłem ominąć.
Jaś zostawił w zeszłym miesiącu na leśnej ścieżce butelkę z resztkami jakiejś brązowej cieczy. Chciałam sprawdzić, co jest w tej butelce, lecz poplamiła się brązo- lekkim paskudztwem, a szłam właśnie do koleżanki pochwalić się nowym, pięknym futrem.
Wybrałam się w głąb lasu, aby coś przekąsić. Patrzę za krzaków, a tam Jaś pali ognisko.
W lesie? Ognisko w lesie?
Nie można palić w lesie ogniska.
Całe szczęście, że las nie spłonął.
Cisza! Proszę o spokój! Proszę kontynuować, panie Wielkim Smakoszu.
Więc jak już wspomniałem, okrutnie byłem głodny. Widziałem, że Jaś coś je i resztki wyrzuca do lasu. Postanowiłem przeczekać pod krzaczkiem malin, z nadzieją, że to, co Jaś wyrzucił, nadaje się do przekąszenia. Jakież było moje rozczarowanie, kiedy okazało się, że to puszki po Coca-Coli, plastikowe opakowania i papierki po patronach. Znalazłem tylko jakieś tłuste talarki czegoś niezidentyfikowanego. Oto w takiej torebce.
Chipsy?
Jedzenie tych chipsów to była największa głupota, jaką zrobiłem w swoim życiu.
Chipsów?
Przez trzy dni bolał mnie żołądek, wymiotywałem i miałem mdłości. Poziom cholesterolu podniósł się niepokojąco. Ciśnienie skoczyło mi. Pomogła herbatka ze świeżej mięty, którą zalecił mi doktor Dzięcioł. Ale jeszcze dziś, jak pomyślę o tych chipsach, robi mi się niedobrze. Dodam jeszcze, że pozostawiane przez Jasia śmieci nie ulegną tak szybko biodegradacji. Będą leżały w zielonym lesie dziesiątki, a nawet setki lat.
Oddaję głos panu Słowikowej ćwierć minucie.
Nie muszę chyba nikomu przypominać, że jestem szczególnie czuła na dźwięki. Mam ucho czułe niczym radar. Codziennie o piętnastej siadam na buku i ćwiczę głos przed wieczornym koncertem. Muszę Państwa zmartwić, ale chyba będę musiała odwołać moje występy, ponieważ Jaś systematycznie zakłóca moje treningi wokalne.
Staje pod bukiem i słucha na cały regulator niejakiej pani Dudy. To jest nie do zniesienia. Jestem zaniepokojona o moją dalszą karierę muzyczną. Pan doktor Dzięcioł stwierdził, że mam poważnie uszkodzony słuch i bezwzględnie nakazał mi unikać śpiewu pani Dudy.
Co mam na swoją obronę, Jasiu?
Hmm, myślałem, że nic złego się nie stanie, jeśli zostawię w lesie śmieci. To przecież tylko butelki, puszki, folia, a głośna muzyka nikomu nie zaszkodzi. Chyba się myliłem. Przyznaję się do winy i postaram się poprawić.
Zwierzęta muszą się narazić, jak zmienić swoje złe nawyki. Ty tymczasem zajmij się lekturą. Jasiu, podejdź tutaj. Za to mam pierwsze zadanie. Musisz pozbierać śmieci, które zasypałeś w naszym lesie, a później je posegregować. Mogę pomóc bratu? Robienie dobrych uczynków sprawia mi przyjemność.
Oczywiście, moja droga. Dobrze. Pierwsze zadanie wykonane. Czas na drugie. Musisz zaakceptować i podpisać regulamin, który dla Ciebie sporządziliśmy. Proszę panią Lisicę Chytruskę o przedstawienie kolejnych punktów regulaminu.
Ja, Jaś, obiecuję, że nigdy więcej nie wyrzucam śmieci do lasu. Nie będę deptał leśnych kwiatów i grzybów, łamał gałęzi, wycinał scyzorykiem napisów na drzewach. Będę zachowywał się cicho, pamiętając, że las jest domem zwierząt, a ja jestem w nim gościem.
Czy będziesz się stosować do tych zaleceń?
Tak.
W takim razie złóż to swych podpis.
Kolejne zadanie. Przeczytaj ze zrozumieniem książkę Żyją wśród nas, a potem wróć tu i opowiedz, czego się z niej dowiedziałeś.
Dorzucę jeszcze kilka numerów Przyrody Polski i zabieram nagranie pani Dudy. Proponuję może, może płytę Fryderyka Chopina. Posłuchaj jej w domu. Przy okazji ja też poczytam i posłucham.
Dobrze, zgadzam się na wszystko i obiecuję dodatkowo oddać do pralni poplam- poplamione futro pani Lisicy Chytruski i przynieść panu Wilkowi Smakoszowi jakąś zdrową przekąskę. Może być sałatka z pomidorów?
Nie przesadzaj, mój drogi, wolę dania białkowe.
Na przykład? Może lepiej niech pan nie kończy, panie Wilku.
Może być serniczek upieczony przez Małgosię.
Dobry pomysł. W takim razie zapraszam w środę na herbatkę z dzikiej róży.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!